Witam Was serdecznie na moim kanale Starsza Pani. Dzisiaj będziemy grali ciężarówki. Zawieziemy sobie jeden towar. Podczepimy sobie i zawieziemy. Zobaczymy, jak to nam dzisiaj pójdzie. Czy jakieś mandaty dostaniemy, czy coś w tym stylu. Jak Wam się podobają moje filmy, to dajcie tam znać, czy coś zmienić, czy coś. Wiem, że się powtarzam w każdym filmie, ale chcę poprawić, chcę, żeby Wam się to podobało bardzo i żebyście mnie oglądali cały filmik i fajnie się bawili przy tym. Fajnie by było, jak ja to zawsze mówię. No to jedziemy sobie, wyjechaliśmy. Ciężarówkę kupiliśmy nową. Jeżeli, o, dajcie łapkę, suba i dzwoneczek, będę bardzo zadowolona. A tak kupiliśmy nową ciężarówkę. Jest kolor czerwony. I ten, a jeszcze bym chciała powiedzieć, że jeżeli byście chcieli inną ciężarówkę, czy coś w tym stylu, żeby jakąś zmienić, czy coś, to dajcie tam znać. O, mamy czerwone światło. O, już zaraz. O, to mi się tak, takie coś to mi się podoba, podjeżdża, mi się zaraz zmienia. Włączyłam dzisiaj, żeby słyszeć silnik. Silnik, kierunkowskazy, żeby wszystko było ładnie słyszeć. Może Wam się tak będzie to podobało, a jeżeli nie, to dajcie tam znać. Nie wiem, jutro może zrobimy sobie ciężarówki. Może sobie dalej nagramy albo sobie z, nie wiem, GTA, byście chcieli. Co tam byście chcieli, jaką gierkę, czy coś. No Minecrafta bym zagrała sobie, ale coś mi się szwankuje ten Minecraft. Nie mogę jakoś tam zainstalować czy coś i co chwilę jakiś błąd wychodzi mi i nie mogę go wgrać. Z miasta wyjechać to jest masakra normalnie. Co chwilę czerwone światła. Jak trafisz na jedno światło, to idzie cały czas. No i miejmy nadzieję, że wyjedziemy. Troszeczkę będę ciszej, bo powiecie, że za dużo gadam. Ale jeżeli coś, to piszcie. Jak za dużo gadam. O, radar mnie nie złapał, super. Z tego jestem szczęśliwa. O, 90. Miałem wymyślone te. Sorry, że raz czasem nie gadam na zakrętach czy coś, bo się skupiam, żeby nic nie walnąć z tą przyczepą. Ale się zmieściła ta przyczepa. No i jedziemy. Ile mamy? 2 godziny 45 minut.
O, zakręt 40. Ja oczywiście nie umiem jeździć wolno, nie wiem czemu. Ale tutaj jeździć wolno jest normalnie. O, zmieściłam się, myślałam, że się nie zmieszczę, to bo tak cicho byłam. <laughs> Dobra, jedziemy. Zobaczymy, czy dowiozę, czy nie. Bo w GTA wczoraj, jeżeli coś, to obejrzyjcie GTA. Wczoraj to był masakryczny dzień. Nie mogłem normalnie w GTA zagrać. O, kurde, muszę tu skręcić. A, dobra, zmieszczę się. Normalnie takie wypadki. Skupiłam nowy samochód. A właściwie obejrzyjcie sobie, się cofnijcie do następnego. I co się stało z samochodem moim. No nie mówcie, że policja, droga jest zamknięta. Którędy? Ja mam tylko 27 minut, żeby dojechać. Nie wierzę. Czy tu? O, pojedziemy tutaj. Jeszcze to i tu pojedziemy. Pojedziemy, zobaczymy, jak będzie helikopter, to jest ciężko przejechać, a jeżeli nie będzie helikoptera, to tam przejedziemy bez problemu. A jeżeli nie, no to nie wiem, zadzwonimy, żeby nam przyczepę zabrali i następne zrobimy zamówienie. No nie, helikopter jest, tak? No nie, ten helikopter stoi na środku. Teraz co? A rozpędzimy się, czy coś zrobimy? A oni bo... O kurde, walnęliśmy. Nie, zadzwonię, ja nie będę tutaj czekać. Ja tu czekałam troszeczkę. Nie, tam. Zadzwonimy, niech. O, jeszcze pada deszcz. A teraz weźmiemy drugie zamówienie. Ja teraz zadzwonię na warsztat. Też nie jest taki samochód rozwalony, ale chyba tak zrobimy. Tak, zadzwonimy. O, zaraz następne zamówienie. Skasowałam tam, bo tam troszeczkę trochę schodziło. A teraz pojedziemy. Nie chcę tam w dół jechać. O, tutaj pojedziemy, to tutaj pojedziemy w dół, no. Do Rumi, tak? Rumia tam. Tak, się nie mylę. No, chciała tam pojechać, zobaczyć. Jakbyście chcieli oczywiście inne miasta czy coś w tym stylu, to dajcie znać. Powiem wam, że się nauczyłam cofać już. Już mi to wychodzi cofanie. Tylko z przyczepą jeszcze. Muszę spróbować z przyczepą. Jakbyście chcieli zobaczyć, to tą łapkę w górę dajcie, to będę wiedziała, że będziecie chcieli, żebym cofała z przyczepą. To jedziemy sobie.
Tu. Ja tutaj jest fajnie, bo tutaj nikt tam nie wyjedzie, nie musimy patrzeć. Chyba nikt nie będzie jechał, tak nie patrzę. Nie, nic. Nie jedzie. O. Zobaczymy, czy dowiozę. Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Już ciężarówką walnęłam, znaczy przyczepą szybciej, nie? Walnęłam. No ale nawet tak walnąć. Zasuwam. Przecież 90 tu mamy. Jestem ciekawa. Będziemy tu skręcać, tak, tak skręcamy sobie delikatnie. I co jedziemy, jakby to było, nie? I co pojedziemy? O, będziemy skręcać. Się zastanawiałem, czy tam, nie? Ale tam jest zakaz. Mają nawet zrobiony. Pomału, byś nic nie rozwalić. O, nie ma nikogo, jedziemy. Jedziemy. No troszeczkę jedzie. Ale mandatu na razie nie mamy. Wiecie co? Aż normalnie pod wrażeniem jestem, że nie mamy tak mandatów. Jeżeli gdzieś tam byście znaleźli jakiś mandat czy coś, to dajcie znać. Tu przewinęłam troszeczkę. Czy masz tak? Nie wiem. Dobra, jedziemy. Co tam leży na tym, na drodze właściwie? Śmieci w mieście, śmieci, żeby leżały. Nie. Nie wierzę, żeby śmieci w mieście aż tak leżały. No bądź zielony, bądź, bo nie no, musiałeś się zmieniać. O Jezu. Musimy poczekać. Się trochę pobawimy. No czerwony kolor, mam ciężarówki. Jakbyście chcieli inny kolor, to też tam dawajcie znać.
Zaraz będziemy na miejscu. Będzie szybcio. I dowieźliśmy. Odkryłeś agencję pracy. No właśnie, można jeszcze pokupować. Tam dajcie znać, czy chcecie, żebym garaże jeździła i kupowała. Może jakąś osobówkę by się wzięło, czy coś w tym stylu. I osobówką byśmy jeździli po miastach. O, dzięki ci bardzo, wpuścił nas, a? Dobry koleś, zahaczę, nie? Ale coś było. O, dobra, jeszcze troszeczkę, żeby tam samochód się zmieścił. O, się zmieści, przejedzie. No, jakbyście chcieli, żebym innym samochodem, to dawajcie też tam znać. To się pojedzie innym samochodem. A co to się pali mi ten stop? Myślę, że ręczny. Co to może być? Może zniknie. Zobaczymy, czy to zniknie, czy nie. O, skręcamy. Fajnie. O, pomału. No, jesteśmy na miejscu, dowieźliśmy fajnie sobie. Nie, nie będziemy cofać. Tam dajcie znać, jak będziecie chcieli, żebym cofała tyłem. A normalnie damy im, niech se sami to zrobią. A, nic nie było. Fajnie teraz. Nie. Nie. O, tak, tam jedziemy. Tak. Ale to zobaczycie w następnym odcinku. Jeżeli byście chcieli jutro mieć ciężarówki, dajcie znać, to wtedy ta trasa pojedzie i tam może jeszcze niżej pojadę. To dawajcie znać w komentarzach. To nagramy to. Nagramy i ten. Jeżeli coś, to łapka, suba, dzwoneczek. Na razie miłego dnia. Pa!